My to się czasem kosmicznie nie rozumiemy. Że jeden mówi jakby z Ziemi, a drugi z kosmosu. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Że owca owcy nie rozumie. Że człowiek człowieka nie rozumie. Mówimy jedno, ktoś słyszy co innego. Mówimy drugie, on słyszy zupełnie co innego. No, no, no mówisz na przykład e, zapraszam barana i sobie myślicie, o, zaprosił jakiegoś barana. A ja miałem na myśli na przykład zapraszam bar Ana. No w sensie, że mam bar, który się nazywa Ana i zapraszam. No, kto, czy to jest zrozumiałe, myślisz? Barana, bar, Ana? W każdym razie, jeśli my siebie nawzajem nie rozumiemy, owca z owcą i człowiek z człowiekiem, to jest bardzo prawdopodobne, że my się nie rozumiemy z Bogiem i musimy podjąć wysiłek, żeby się zrozumieć. O tym dzisiaj Offczarek wam opowie. Zapraszam.